Rodziczka.
Dzisiaj mamy quiz mikołajkowy.
Dzisiaj nie tracimy czasu na reguły, bo wszędzie są te same.
Jak subika już macie.
To łapka w górę i...
Witamy na DZiKOtv.
DZiKOtv.
Kliknij, bo zapomniałem, że tu miałem takie na wstępik, żeby widzowie nie widzieli pytania. I już mam pytanie. Mikołajki obchodzone co roku. Jeszcze raz. Mikołajki obchodzimy co roku 6 grudnia. Wiktoria.
Prawda.
Wiktoria zaznacza odpowiedź prawda i zdobywa pierwszy punkcik.
Punkcior.
I kolejne pytanko. Święty Mikołaj istniał naprawdę i był biskupem. Prawda czy fałsz?
Prawda.
Wiktoria zaznaczyła odpowiedź, że prawda i zdobywa drugi punkcik. Następne pytanko. W Polsce prezenty mikołajkowe zawsze wkłada się tylko do skarpety. Prawda czy fałsz?
Pierwsza byłam chyba. Teraz to przypadkowo. Pierwsza czy...
Nie zwróciłem uwagi, teraz będę się przyglądał na was.
Mogę ja?
Dobra, niech będzie.
No to papier, kamień, nożyce. Wszystkie.
No dobra, to graj.
Byliśmy chyba wszystkie...
Czemu wszystkie?
No bo nie wiem, kto był pierwszy.
A.
No to papier.
Papier, kamień,
Kamień, nożyce.
Kamień, nożyce.
nożyce.
Dobra.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Dobra, to odpowiada Anastazja.
Ale co? Ale mogę jeszcze raz?
W Polsce prezenty mikołajkowe zawsze wkłada się tylko do skarpety.
Prawda.
Tylko do skarpety są wkładane na Mikołajki?
Nie.
Już powiedziałeś prawda?
No poczekaj, bo ona musi zrozumieć pytanie.
I jeszcze do choinki.
Nie, na Mikołajki. Wtedy co się coś czyści.
Te przed gwiazdką.
Buty, buty.
Czyli skarpety to prawda czy fałsz?
Chodź, chodź.
To Anastazja zaznaczamy odpowiedź, że fałsz i zdobywa pierwszy punkcik. Czerwony strój Mikołaja został całkowicie wymyślony przez reklamę Coca-Coli. Prawda czy fałsz? Anastazja pierwsza.
Ja na tym wkliknęłam.
No dobrze, to teraz zwróćcie uwagę po prostu.
Chodź.
Anastazja zaznacza odpowiedź fałsz i zdobywa drugi punkcik. Następne pytanie. Dawniej uważano, że prezenty na Mikołaja dostają tylko grzeczne dzieci. Prawda czy fałsz?
Ja byłam pierwsza.
Ja.
Ja.
Nie.
Nie ja.
Nie.
No i ja słyszałam jeszcze swojej pierwszej.
Też mi się wydaje, że pierwszy była Wiktoria.
No.
Papier, kamień, nożyce.
No, ale ja
To nie, no dobrze, Wiktoria, odpowiadasz.
Prawda. Znaczy, co, jakie pytanie było?
Dawniej uważano, że prezenty na Mikołajki dostają tylko
Prawda.
Prawda.
grzeczne dzieci.
Prawda.
I Wiktoria zdobywa trzeci punkcik. Następne pytanie. Lila jak zwykle śpi na naszych quizach.
Ej, myszki.
No bo ja wciskam, ale za późno.
No, my.
Dobrze, ja czytam i muszę też patrzeć na to, czy klikać. Renifery jako towarzysze Mikołaja pochodzą z tradycji Finlandii i Laponii.
Lila pierwsza.
Prawda.
Lila odpowiada, że jest to prawda i zdobywa pierwszy punkcik.
O Boże, boję się.
3, 2, 1.
2, 1.
To ma
3, 2, 1.
Wiktoria, jakbyś się tak bliżej Anastazji, bo troszkę cię ucięło.
To ma trzy.
3, 2, 1.
Wiktoria ma 3. Znasz?
A, naprawdę?
<laughs> Naprawdę.
Naprawdę? Ja mam jeden? Nie wiedziałam.
I pytanie.
Dobrze, mam
W Mikołajki zawsze trzeba zostawić mleko i ciasteczka dla...
pierwszy.
Wiktoria z Anastazją kamień papier, bo byliście jednocześnie.
Ja.
A ja znowu za późno.
Do dwóch, okej? Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Do dwóch, do dwóch.
Nie no, Wiktoria.
Ale co?
Odpowiada Anastazja, w Mikołajki zawsze trzeba zostawić mleko i ciasteczka dla Mikołaja.
Prawda, prawda.
Zaznaczam odpowiedź. Prawda jest to fałsz, to jest tylko wymysł amerykański.
Aha.
No.
To widzicie? A też nie wiedziałaś ty, aha, no, aha.
No, aha. No, no, aha.
To Anastazja, ciesz się, bo nie tracisz punkcika.
To w sumie się cieszę, że Naska wygrała.
I kolejne pytanko. Już mogę? Ty, smuteczek.
Naprawdę?
<laughs>
<laughs>
Imię Rudolf dla renifera wymyślono w książce dla dzieci w 1939 roku.
Boże, tak, prawda.
A ja miałam.
Prawda.
Nie.
Zagrajcie w kamień, papier, nożyce, dobra.
Ja?
Aha.
Ale Lila już powiedziała.
We dwie. No, na razie.
Ale co?
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, pojedziemy za granicę.
To Anastazja, odpowiadasz jednak ty.
Ale co to było?
Imię Rudolf dla renifera wymyślono w książce dla dzieci w 1939 roku.
Prawda?
Anastazja zaznacza prawda i zdobywa trzeci punkt.
A tam zgubiłam.
I kolejne pytanie.
Ja wiedziałam.
W Europie dawniej przedstawiano świętego Mikołaja jako szczupłego biskupa w szatach.
Ale gdzie?
No, dawniej w Europie.
A.
Święty jako biskupa w szatach. Zaznaczamy odpowiedź, że Wiktoria i że odpowiedź prawda.
W Europie to nie. Naprawdę?
I czwarty punkt.
Naprawdę?
I <laughs> kolejne pytanie. W Kościele katolickim 6 grudnia wspomina się świętego Mikołaja jako świętego w kościele. Lila.
Nie!
Ja? Ja wcisnęłam w ogóle?
Tak.
Nie!
No dobra, czyli Anastazja, bo tak z tej strony było słyszałem, nie spojrzałem.
Ja najszybciej
Nie, Lila.
Nie, ja mówię, mi się nie wcisnęło jej.
ja!
A, czyli Anastazja powie.
Chyba.
To Anastazja? W Kościele katolickim 6 grudnia wspomina się świętego Mikołaja jako świętego w kościele.
Ej, co teraz?
Święto kościelne. W Kościele katolickim 6 grudnia wspomina się świętego Mikołaja jako święto kościelne. Prawda czy fałsz?
Ja chyba jestem głucha.
To chcę, prawda czy fałsz?
Może być Fałsz.
Anastazja zaznacza fałsz, a jest to prawda, więc nie tracisz po prostu punktu. Następne pytanie. Na Mikołajki zazwyczaj daje się tak duże prezenty jak na Wigilię.
Nie ja.
Wiktoria.
Wiktoria zaznacza, że to fałsz, bo jest to fałsz. Na ogół się daje jakiś drobny upominek albo no, drobny upominek. I to teraz Wiktoria zdobyła punkcik, tak? Następne pytanko. W niektórych regionach Polski prezenty zamiast Mikołaja przynosi aniołek, prawda czy fałsz?
Ja chyba.
Chyba teraz Lila, ale to zagrajcie, bo tak praktycznie równo.
Dobra.
Papier, kamień, nożyce.
O ty po mnie.
No to Lila. W niektórych regionach Polski prezenty Mikołaja przynosi aniołek.
Dobra. Jasne.
Prawda, tak?
No.
No to Lila, zdobywasz w końcu drugi punkcik.
Jej.
I następne pytanie. Święty Mikołaj naprawdę mieszkał na biegunie północnym. Prawda czy fałsz?
O Boże, nie pamiętam, na którym biegunie.
Północnym tata się zapytał, czy...
No wiem, ale nie pamiętam.
To Lila?
Ja wcisnęłam. Prawda. Nie wiem.
To niestety Lila zwracasz punktakiem na jeden punkcik, bo jest to fałsz.
Mogę ja powiedzieć?
Następne pytanie. W kulturze amerykańskiej Mikołaj podróżuje z <laughs> W kulturze amerykańskiej Mikołaj podróżuje saniami ciągniętymi przez renifery po niebie.
A ja mam punktów? Ile mam punktów?
Ale no to rano.
Anastazja. Jezu, ogólnie. Lata Mikołaj z saniami po niebie, tak?
Tak.
Anastazja zaznacza odpowiedź, że to prawda. I zdobywa czwarty punkcik.
Ile mam punktów?
Wiktoria ma 5.
A, 2.
Lila 1.
A jeden?
Tak, bo straciła teraz. I Anastazja punktów 1.
Łe.
I jak usiądziesz, Anastazja będzie cię.
A co ma jeden?
Anastazja ma 4. To już się tak rozkojarzyłem tym, że siedzi. Możesz, Anastazja, usiąść normalnie? Bo chciałem czytać kolejne pytanie.
Jasne.
Dawaj.
I am sorry, widzowie, ale Anastazja chyba nie chce już kolejnych pytań.
Nie, ja cię po prostu wygram.
No to musisz się skupić i słuchać i jeszcze klikać dzwoneczek.
To Wiktoria, nie wciskaj.
Następne pytanie. Pierwsze przedstawienia świętego Mikołaja z brodą pojawiły się dopiero w XX wieku. Prawda czy fałsz? Wiktoria? Wiktoria zaznacza, że jest to odpowiedź prawda, a jest to fałsz, więc Wiktoria ma teraz 4 punkty.
Wiem.
Kolejne pytanko.
Chciała agresję wywalić.
Wkładanie prezentów do buta to zwyczaj, który rozwinął się m.in. w Niemczech. Anastazja?
Niemcy?
Prawda czy fałsz? Że do butów wkładano prezenty zaczęto w Niemczech.
Niemcy.
Tak.
Prawda czy fałsz?
Ale nie musisz naciskać.
Już nie naciskaj, tylko powiedz, prawda, fałsz.
Tak chyba.
Prawda, tak? I udało ci się zdobyć punkt.
Nie.
Ja.
Ała.
Anastazja, proszę cię.
Ja.
W tradycji Mikołaj czasem puka w okna, zanim zostawi prezent. Prawda czy fałsz?
Ja.
Ja.
Wiktoria, pierwsza tak patrzyłem.
Prawda.
Wiktoria odpowiada, że to prawda i zdobywa piąty punkcik. Następne pytanie. W Mikołajki w ogóle nie powinno się dawać słodyczy.
Ale że jak dawać komuś?
Mikołajki?
Czy Mikołaj?
Że dzieci nie powinny otrzymywać prezentów. Takiego.
Ja.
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 Kamień, papier, nożyce.
Ja.
Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
To Wiktoria teraz odpowiada.
Ale prawda.
Prawda czy fałsz?
A nie fałsz.
I traci punkcik.
No ale ja nie widziałam pytania.
Nara, punkcik. <laughs> Musisz agresję wydalić.
Bałwan jest głównym symbolem Mikołajem. Prawda czy fałsz?
Ale co? Wiecie raz?
Fałsz.
Ale nie.
Wiktoria odpowiada, że to fałsz. I zdobywa punkcik piąty.
Czyli mam czwarty. O.
Czyli ja ci tam nie odjąłem.
Odjął, odjął.
Nie, no ja mam 4.
Tak.
Dobra, w razie czego na odcinku będzie redukcja punktowa. Jak tam się pomyliłem, ale
No nie, bo wtedy będzie, że tu na tym będzie tu, Wiktoria wygrała na przykład.
no ale może nie będzie tak. I kolejne pytanie. A tu od razu dodam, że jest to odcinek mikołajkowy, puszczony oczywiście przed Mikołajkami, ale będzie dla uczestników nagroda. I kolejne pytanie. Mikołajki są obchodzone w wielu krajach Europy, nie tylko w Polsce.
Mhm.
Prawda.
Nie,
Patrzyłem, nie. Wiktor odpowiada, że prawda i zdobywa szósty punkcik.
Albo piąty.
No tu będziemy sprawdzać. Następne pytanko jest. Elfy w dawnych legendach były raczej duchami natury niż pomocnikami Mikołaja.
Nie wiem.
No ona sobie może ryzykować, ty nie tracisz punktu. Albo Lila może zaryzykować i zejść na zero, albo
ja tam.
A jeszcze raz pytanie, bo nie...
zdobyć drugi. Elfy w dawnych legendach były raczej duchami natury niż pomocnikami Mikołaja. Anastazja odpowiada. Prawda, fałsz?
Tak?
Anastazja odpowiada, że fałsz, a jest to prawda, więc nie tracisz, nie zyskujesz. A ja czytam kolejne pytanko. Rudolf ma czerwony nos, ponieważ jest przeziębiony. Prawda czy fałsz? Lila.
Boże, prawda. Nie wiem.
Lila odpowiada, że to prawda, ale to fałsz. No, raczej nie jest z powodu choroby czerwony nosek.
Ale
Więc Lila, twój punkcik ostatni poszedł.
Po prostu on ma tak.
Pa, pa! Następne pytanie. W Holandii prezenty przynosi Sinterklaas, który przypływa statkiem.
mam 0 punktów.
Nieprawda.
Anastazja odpowiada, że nieprawda, czyli fałsz. A jest to prawda. Więc kolejne pytanko. W Mikołajki dzieci często znajdują pod poduszką lub w bucie list od Mikołaja. Prawda czy fałsz? Anastazja? Anastazja?
<laughs> Co to było?
Nie wiem.
A ja mogę ci raz?
W Mikołajki dzieci często znajdują pod poduszką lub w bucie list od Mikołaja.
Fałsz.
I jest to prawda, więc następne pytanko.
Pójdź.
Boże drogi. Co to było?
Nie żartuję.
Jeszcze nie masz... Dalej masz szansę wygrać.
Co ty zrobiłaś?
Nawet Lila jakby teraz wszystkie odpowiedziała prawidłowo, to jeszcze ma szansę wygrać.
To.
No bo ja mam 0 punktów.
A Wika?
Święty Mikołaj był znany z pomagania biednym i potrzebującym. Prawda czy fałsz?
Prawda?
Odpowiada Wiktoria, że to prawda i zdobywa 7. punkcik. I następne pytanie.
Bo i szósty.
Mikołaj zawsze nosi okulary i bez nich nie widzi dzieci na świecie. Prawda czy fałsz?
To ja powinna mieć 6.
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Anastazja odpowiada.
Mogę ci raz pracę?
Mikołaj zawsze nosi okulary i bez nich nie widzi dzieci na świecie.
Chyba tak.
Prawda?
Tak.
Fałsz. No i kolejne pytanko.
O Boże.
W niektórych kulturach Mikołaj ma księgę dobrych i złych uczynków dzieci. Chyba, ale to zróbcie sobie ten.
No dobra.
Papier, kamień, nożyce.
Kamień, nożyce.
Na to Wiktoria odpowiada.
Ale to jeszcze raz pytam.
W niektórych kulturach Mikołaj ma księgę dobrych i złych uczynków dzieci, prawda?
Prawda.
Mhm.
I zdobywasz, Wiktoria, 8. punkcik.
Też chciałam powiedzieć, że prawda.
I następne pytanie. W Finlandii Mikołaj jest znany jako Joulupukki. Chwila.
Nie wiem, prawda.
Nie wiem, prawda.
Fałsz.
Wszystko się zgadza.
Nie wiem, prawda.
W Mikołajki zdarza się, że dzieci dostają rózgę i bardziej jako żart niż karę.
No.
Nie wiem, kto wcisnął.
No chyba nas.
Ja wcisnęłam w ogóle?
Chyba nas. To papier, kamień, po nie wiemy.
To zróbcie ten, bo ja naprawdę nie zwróciłem uwagi.
Pa,
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
Laska ty.
Czemu ja?
To Anastazja, strzelaj. Mikołajki zdarza się, że dzieci dostają rózgi bardziej niż żart, bardziej jako żart niż karę. Prawda czy fałsz?
Jak dostajesz
Rózgę to jest jako forma żartu, czy jako kara?
Kara, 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 kara.
Czyli to nie jest żart. Tak?
Mhm.
To Anastazja odpowiada, że to jest kara.
Co to jest?
Bardziej dostają bardziej jako żart niż karę, czyli że mówi, że to prawda. Nie, że to jest.
fałsz.
Ona powiedziała, że fałsz.
No.
Czyli Anastazja niestety punkciku nie zdobywa. I kolejne pytanko. Święty Mikołaj według legend rozdawał prezenty po cichu, nie chcąc, by ktoś go widział.
Ja Ja.
Teraz wszystkie gracie, bo wszystkie...
Aha.
A ty, Anastazja, jak masz na dole, to ja nawet nie widzę, czy wcisnę.
Papier, kamień, nożyce.
I nie krzyczcie, bo...
Nara.
Papier, kamień, nożyce.
Nara.
Adios.
I odpowiada Lila.
A jeszcze raz?
Święty Mikołaj według legend rozdawał prezenty po cichu, nie chcąc, by ktoś go widział.
Tak.
Prawda.
Anastazja, Wiktoria...
Ja powiedziałam, że tak, byłam szybciej niż ona.
Lila, masz drugi punkcik.
Ale duża.
No.
I co by się nie działo, Wiktoria, zdobywasz pierwsze miejsce, bo miałaś
Ja mam 30.
A ile ona ma?
5, a ty 8.
A no to jakbym nawet i tak 6.
Miałaś 7, byś nawet miała.
6, 7.
7.
Więc wracamy zaraz nagrodą.
Ej, ja chcę 7, ja chcę 7, tato, ja chcę 7.
Ona chce 8, 6.
Nie możesz.
Ona chce 6.
To Wiktoria, jako nasz święty Mikołaj rozdaje dzisiaj prezenty. Jeden zostawia sobie i dwa daje dziewczynom.
Proszę. To było dla Lili.
No to podaj Lilce.
Ale możesz sobie wziąć sobie.
Chcę tak.
Obojętnie, no.
I proszę.
Dobra, i sprawdzamy, co się tym razem nam.
My powiedzieliśmy, które chcemy, więc Lila musi.
Ten jest słodki, ten i tylko ten i ten, bo ten już mam.
A. A ja chcę tego ziomka.
I bym chciała jeszcze tego.
A jak się nazywa?
Disco Bob.
Nie mamy tego, ej, którego chciałaś?
A Disco Boba.
Disco.
Pokaż.
Tego zioma.
Da, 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 da. Ej, ale on ładny.
No.
Czekaj, jak go pokażę.
Ej, on jest mega fajny, Disco Bob.
Tu jest zabawka?
Tak.
Tak, bo czuję.
Ale fajny Disco Bob.
I jest zła wiadomość, ponieważ wcześniej kupywane one były w Netto i już ich tam nie ma.
Ale to Lila też ma jakieś inne. Nie mieliśmy jeszcze tego.
No.
Fajny.
Więc póki się nie pojawią znowu, to raczej już nie będzie kolejnych.
Teraz tu się ma powtórkę.
To może się Lila tą zamieni, bo tego nie ma.
Nie, nie, to nie jest powtórka.
Jest.
Pokaż. A jest, no.
Cześć.
Zamiana? Proszę. Moje.
Dziękuję.
A
A ten disco Bob fajny.
Mogę
może przypomnijcie tylko o konkursie.
Mamy okonku.
Trzymamy o konkursie. Wszystkie informacje w opisie. A żeby wziąć udział, a wszystkie nagrody są w zakładce short. Tam gdzieś musicie poszukać konkurs DZiKOtv. A żeby wziąć udział, trzeba napisać biorę udział w konkursie DZiKOtv.
Tak.
To zakładamy, że ten odcinek Wam się podobał, więc nie zapomnijcie o łapkach
Zakładamy. Podobą.
Łapka w górę.
w górę,
To się dopiero okaże.
też subskrypcja, dzwoneczkiem, buziaczki, serduszka, pa!
To jeszcze subskrypcja z dzwoneczkiem. Buziaczki serduszka, pa.